Siemano widzowie. No to jesteśmy poza Białymstokiem. Siemano i wszystkich pozdrawiam. Dzięki wczoraj, że co po niektórzy już weszli, że na nowy kanał. Słuchajcie, jestem w pięknym, zajebistym miejscu, w fajnym parku. Na pewno zobaczycie. I co po niektórzy poznają ten park. No i wracamy do pytań do. Pytania do. O, tu jest nawet dworzec. Wracamy do pytań do. Mam tych pytań od cholery. Pierwsze pytanie to sam na siebie odpowiem. No, nawaliłem się wczoraj jak świnia. Także słuchajcie, no tak czasami bywa, nie? No, nawaliłem się jak świnia, ale to dobrze. I tak muszę zrobić ten... Kurde, brak mi słów. Muszę zrobić tą pieprzoną terapię, niestety. No i dobra. Czy będą filmy z gier? To jest pierwsze pytanie od jednego widza. Czy będą filmy z gier? No, będą filmy z gier, z tym, że nie mam aż tak mocnego kompa, słuchajcie, żeby nagrywać te najnowsze gry. Takie jak na przykład Rock Play nagrywa, nie? Którego śledzę i mam szacunek do niego, naprawdę fajną robotę robi. No będę się starał coś tam kombinować, nie? Także jakieś tam z gier będą, nawet na żywo będę nagrywał. Kolejne pytanie od następnego widza. Gdzie wakacje? Gdzie wakacje? Wakacje. Wakacje planuję, słuchajcie, wakacje planuję wyjechać nad morze. Nie będę mówił do jakiej miejscowości, ale nad morze. W każdym razie nad morze, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to będę planował wypierdzielić nad morze. Dlaczego odbierałem konona z Choroszczy? Bo wydzwaniał do mnie wtedy, prosił mnie, prosił, prawie płakał w telefon, żebym ja przyjechał, bo oczywiście major nawet nie chciał jechać, słuchajcie, to mówię wam szczerze. Więc go odebrałem. Odebrałem go z tej Choroszczy, ładne to jest. Odebrałem go z tej Choroszczy, gdzie straciłem cały dzień. No i w zamian, wiadomo, dostałem to, co dostałem teraz od Konona. Z firmą Jarex. Jak to było z firmą Jarex? No, miałem firmę Jarex, do tej pory mam. Do tej pory jest ta firma, tylko że zawieszona działalność. Handlowałem, zajmowałem się handlem zniczami, nie? I słuchajcie, i dobrze w miarę szło, ale jak to się mówi, Jak jest spółka, to zawsze kiepsko wychodzi. Także to tak w skrócie. Kiedyś to rozwinę o tej firmie Jarex, ale nie będę i tak mógł powiedzieć, wiecie, o co chodzi i dlaczego. <clears throat> Za co miasto zabrało mi kasę? Miasto zabrało mi kasę za to, bo ja jestem niegrzecznym chłopcem. Totalnie niegrzecznym chłopcem i zawsze łamię przepisy. Więc miasto <clears throat> zobaczyło, że zacząłem grubiej zarabiać. To jest ładne drzewo. Grubiej zarabiać, to stwierdziło, że trzeba mi ujebać pieniądze. Dosłownie w takim słowo przytoczeniu. Ujebać mi pieniądze bez mojej wiedzy, bo gdyby nawet chociaż wysłali, chociaż żeby wysłali, żeby chociaż wysłali jakieś pismo powiadamiające mnie na ten temat, to bym się zgodził. Natomiast zabrali mi kasę po prostu tak od siebie. Więc zabrali mi po prostu za to, że byłem niepokorny. O. Jaki bym kraj odwiedził? <laughs> Nie wiem, trudno powiedzieć. Jest tyle, tyle krajów. Chyba <laughs> Grand Prix Monaco. Chyba raczej tak. Grand Prix Monaco, czyli w Monako. Jakbym był. Jakby się dało, to do Monako, bo jest wspaniałe Monako. I myślę, że bym odwiedził. Ewentualnie jeszcze bym odwiedził, jaki kraj, kurczę. Może Kolumbię, z ciekawości. Czy ja piję? Oczywiście, że piję, ale niedługo będę musiał przestać. Już bliziutko jest, już bliziutko, także ostatnie moje podrygi, słuchajcie, <laughs> picia. Może dlatego korzystam tak sobie teraz, bo już wiem, że to są ostatnie podrygi mojego życia, potem będę musiał przestać. Kolejne pytanie, czy jestem gejem? <laughs> No nie, no raczej nie czuję się za geja i nie jestem gejem. Także wszyscy, którzy są gejami, no niestety, panowie, mam do was szacunek, to jest wasz wybór, okej, ale no ze mną nie potańczycie. Także trudno.
Czy podoba mi się nowa praca, którą teraz robię? Podoba mi się, dlatego właśnie to robię. Podoba mi się ta praca, dlatego to robię. Bo gdyby mi się to nie podobało, to bym tego nie robił. To jest normalne. Na pewno bym tego nie robił, bo gdyby mi się to nie podobało. Sorry, jeszcze język mi się plącze po wczorajszym, ale trudno. Idziemy na dworzec. Już wszyscy skumają, gdzie jestem. Także gdyby mi się to nie podobało, to bym tego po prostu nie robił, słuchajcie. Robię to też z przyjemności, robię też to dla was. Już teraz wszyscy będą wiedzieć. Robię to też dla was, nie tylko dla siebie i nie tylko do końca dla kasy. Spójrzmy, która jest godzina. O ile będzie widać. Jest dosyć wcześnie. No mam nadzieję, że coś jeszcze nagram. No i teraz pozdrowienia, słuchajcie. Pozdrowienia. <clears throat> Krótki materiał będzie, bo słuchajcie, dopiero przyjechałem tutaj. Widzicie, to za wagony? One chyba przewożą... One przewożą cement. Tylko nie wiem, czy chyba na pewno sproszkowany. Dobra, pozdrowienia. Pozdrawiam. Pozdrawiam oczywiście Marka Łańcucha. Marek Łańcuch, pozdrawiam Cię. Wiem, że byłeś u mnie na live'ie, także na Facebooku chyba bodajże, nie wiem. Ale bo już dużo ludzi się przewija, także trudno zapamiętać wszystkich. No, Meteorite Man, Meteorite Man. Dobrze chyba czytam, Meteorite Man. Pozdrawiam Cię, popisaliśmy wczoraj. Także pozdrawiam Cię bardzo, bardzo miło. Mam nadzieję, że będziesz mnie wspierał. Pozdrawiam Kamila Budzińskiego. Pozdrawiam Kamila Budzińskiego. Pozdrawiam też Krystiana z Whitney. Cokolwiek miałoby to znaczyć, ale pozdrawiam. Tak chciałeś, żebym tak zapisał, tak więc zapisałem. Pozdrawiam też Kmicica. O, Kmicic, Kmicic, Kmicic bodajże. Dwa razy to jest, powtarza się. Pozdrawiam też Siri. Nie wiem, czy to jest facet, czy kobieta. Patrzcie, słuchajcie, lokomotywy stoją tam. Daleko, daleko. I zawsze ląduję na peronie. Śmieszne, no. Zawsze ląduję, muszę lądować na peronie. Jak ja bym nie miał żadnych innych miejsc. Jak nie u siebie, to w innym miejscu też na peronie stoję.
Pozdrawiam Marcina Pitbulla. Pozdrawiam Cię, Marcin Pitbull. I dziękuję za oglądanie i w ogóle. Pozdrawiam też Marka Diucz. No i oczywiście pozdrawiam jeszcze na sam koniec Mieczysława. A teraz słuchajcie. Teraz trochę skupię się sobie na wycieczce. Skupię się na wycieczce swojej. I prawdopodobnie jutro zrobię live'a i wrzucę te materiały. Na pewno nie dzisiaj, bo nie mam takiej możliwości. Także jeszcze raz pozdrawiam. Trzymajcie się słodko. Trzymajcie za mnie kciuki przede wszystkim. A, jeszcze nagram coś dzisiaj na temat pana K, który tak na mnie psioczy. Ale to i tak będzie opublikowane dopiero, dopiero, dopiero później. Także trzymajcie się jeszcze raz i pozdrawiam was wszystkich. Siemka.